Już nie tak obficie jak jeszcze przed paroma minutami. No ale zobaczymy, jak będzie.
Szczerze mówiąc, nie mam tego wrażenia.
Może to takie myślenie troszkę życzeniowe. No w każdym razie ten deszcz jakoś bardzo nie przeszkadza. Mamy ciekawe zawody. Dobre warunki ma Francesco Cecon. Potrzebuje 105 metrów, aby objąć prowadzenie. Czy poradzi sobie Włoch z tym zadaniem? No ładnie, wysoko, złapał noszenie i daleko! Ależ tutaj odpalił. Czy to były 2 metry na sekundę pod narty? Zaraz zobaczymy, co pokaże ten uśredniony wskaźnik. Ale rzeczywiście Włoch dzisiaj skoczył świetnie. No i mamy nowy rekord obiektu Skalite, rekord letni 107,5 metra. A tym nowym rekordzistą, dość nieoczekiwanie, Włoch Francesco Cecon, kontynuujący rodzinne tradycje. Zawodnik 21-letni, wczoraj 31, a dzisiaj proszę, jaka radość Jakuba Jiroutka, no bo to jego podopieczny skacze 107,5, a jeszcze na liście startowej będzie niedługo Alex Insam. No i oczywiście chociaż tych punktów za wiatr odjętych 7,2, bo to było 0,9 metra na sekundę, to Włoch i tak z dużą przewagą obejmuje prowadzenie 255,7 punktu, no ale konsekwencją tego dalekiego lotu jest obniżenie platformy startowej.